Cześć i czołem, witam w 2024 roku. Mamy styczeń. Pierwszy wypad w tym roku. Blisko. Miejscóweczka przełażona od lat. Tak naprawdę od kilku pokoleń detektorystów. Myślę, że bardzo popularna. Niewiele tutaj już wychodzi, ale z braku czasu postanowiłem, że dzisiaj pospaceruję właśnie tutaj. Do pierwszego sygnałku, jak tradycyjnie. Hej. No to mamy ten pierwszy. Gdzie on był? O. No to mamy pierwszy śmiecior. Dużo tego tu wychodzi. W takich kawałeczkach pamiętam. I fajnie to wszystko bije. Kluczyk. Tym razem najprawdopodobniej, a właściwie na pewno, stary scyzoryk. Też podejrzewam 1900, a gdzieś tam okolice I wojny światowej, może tuż po. Wtedy to było również dosyć popularne narzędzie na spacerki, na tak zwane lunche, jak zwał, tak zwał. Często noszone wtedy były takie właśnie malutkie, no, jeszcze wtedy nie szwajcarskie, ale aby coś ukroić, aby coś posmarować, przyciąć, wyciąć. I jedziemy dalej. Więc tu znalazłem ten scyzoryk, więc zacząłem krążyć. Jak to mam w zwyczaju. Też coś tak leciutko przebija. Albo małe, albo głębiej. Tak jest ta warstwa liści tutaj.
Ewidentnie coś warte sprawdzenia. No proszę, kolejny obiecujący znak minionych czasów. Muszkietóweczka. No ewidentnie jakiś myśliwy sobie tutaj przystanął, podejrzewam. Może przeładowywał. Może właśnie miał ten lanczyk. Ciortko wie. O, na wierzchu chyba. O, coś nowego, bo to w liściach było. Cóż to mi tu spadło? Zdarnie. O, takie coś. Jakiś zwierzaczek zgubił. Jakieś obrączkowanie podejrzewam. Żeby wam uzmysłowić. Zobaczcie, ja tak naprawdę ryję. Tu sobie zaznaczyłem w liściach od tej linii. I tu sobie jadę po kawałeczku. Gdzieś tu mi mignęło. Taki ledwie, ledwie słyszalne. No niestety tym razem malutki bardzo odłameczek. I dosyć głęboko. Ładnie bije, ale 95, więc nie spodziewam się cudów. Tak jak myślałem, śmiecior. No niestety kolejny odłameczek tylko. Stare, umarłe już, zbutwiałe, rozkładające się drewienko. Ślady współczesnych śmieciochów. I ładny sygnał. Kolejny odłameczek. Któż wie, może właśnie tak żywot skończyło to drzewo. Ludzie mu pomogli. Sporo tu takich drzew, które nie przetrwały II wojny światowej. Kierując się na ten zabytek przyrody, nazwijmy to. Gdzie to było? Czyżbym już zgubił? O.
No niestety. Takie jakieś gówienko. Jakiś tam fragmencik nabijki lub guzika. No widzicie, jednak ciągle warto łazić na te stare drzewa. W końcu już myślałem, że będzie dzisiaj bez jakiejkolwiek krągłości. No i w końcu coś tam wyszło. Zabite lasem, bo zabite lasem. <clears throat> Pewnie stary peniak. Właściwie na pewno. No, w którą stronę ta główka patrzy? A zaraz się dogram. O proszę, Edward. O, teraz ładnie widać. Patrzy sobie w prawo. Czyli tradycyjnie znowu tu spędzę trochę czasu i będzie miejsce w miejsce. A jest kolejny trupek. Dosłownie obok. Jeszcze nie zamaskowałem dołków nawet. W którą stronę się będziesz patrzył? Ciężko powiedzieć. No nieważne, nie jest to jakaś spektakularna znajda, ale jednak świadectwo, że ktoś to miejsce przeoczył. 2 metry dalej. Ale to już jest płycej i bardzo ładnie bije. No niestety, spory odłamkowy będzie dla złomiarza. Teraz kieruję się na tą polankę, gdzie latem w sezonie rosną orliczki, więc nie można tam na pewno machać wtedy, bo są dosyć wysokie. A w nadziei, że może nikt tam jeszcze nie łaził. A idąc tam, taki sygnałek.
No niestety zbliżam się znowu do rejonu chyba, w którym kiedyś skończyłem. Strasznie dużo takich syfiastych kawałeczków, które fajnie biją, rozpadają się w ręce. Jakieś drobinki czegoś. No dotarłem. Polaneczka naprawdę malutka. 15 metrów kwadratowych. Raczej nie przechodzona, skoro takie coś tu bije. Niestety, no znów poszatkowany kawałeczek tych blaszek. Kolejna muszkietóweczka. Spłaszczona, więc tym razem w coś walnęła. No i znowu doszedłem do jakiegoś ostańca. Tym razem już żywe drzewko. Chociaż te boczne gałęzie trochę mu poszatkowało jednak przy wichurach. No cóż, no może ktoś się zatrzymywał tutaj na lunch. Pamiętajcie, kiedyś tych tutaj samosiej nie było. Stał sobie on. Nieźle go... O, tu nie widać za bardzo. Światło jedna, druga, trzecia. No i trochę go tu żre grzybnia na dole. Coś tam ma. Coś tam schrywa metalowego. No niestety. Ostatni sygnałek taki nagrywam, potem już tylko jak coś wpadnie. Dobra, kolejny odłameczek, także widzimy się na podsumowaniu. Chyba że ewentualnie coś godnego uwagi wpadnie, to dogram. Heja. Nie takie miałem nagrywać, no ale cóż, słowo się rzekło. Monetka to monetka. 20. I znów kierując się na stare, wpadł jakiś moniak.
Nie wygląda jakoś staro. A ciort wie, później się wyczyści. No a z ciekawostek, tam jakieś śmieciory są. Tu gdzie upadło to drzewo lata temu. No i chyba bezdomny. Jakiś tam szałasik tu miał, więc będzie syf. No widzicie, dotarłem do tego. Wiecie, nie jest źle, to jest jakiś samotny ktoś tu był. Czasem można trafić na rumuńskich cyganów. Ci to kurwa po prostu śmietnik z lasu robią. Fatalnie to potem wygląda po ich pobycie, ale często tutaj młodzież ma takie hobby, że właśnie spędza kilka nocy w środku lasu. Niestety często im się już nie chce zabierać potem tych dziwnych rzeczy. Albo samotny alkoholik, on też gdzieś tam czasem w samotności koczuje jakiś czas. Kto był tym razem? Tego się nie dowiem. No proszę, jakaś dama zdrowie. Przepraszam, nie zdrowie. Serce straciła dla kogoś tutaj. Niestety kamień się nie ostał. Jestem teraz w takim terenie podmokłym, więc one się dosyć głęboko zapadają i są strasznie ubłocone, więc nie podejmę się ich czyszczenia. Ale widzę, że nie jest stostowana. Jakoś trzyma się ten metal jeszcze. Póki co. No dobra, szybkie podsumowanie. Złomek już schowałem. No, odłamki widzieliście na filmie. Pomnóżcie sobie. Pełna kieszeń generalnie jest tego. Drobiazgi różnej maści, wielkości i kształtów. Jakaś upierdliwy helikopter policyjny tutaj, słuchajcie, krąży i krąży i krąży i krąży. Nie wiem, czy kogoś szukają, ktoś się zgubił. No ale do rzeczy, z ciekawszych fantów. Dzisiaj rzuciło ostro Edwardem, bo aż 3 moniaki z tego wpadły. Ten scyzoryk ma bardzo fajną taką masę perłową. No i co tam jeszcze? Jakaś Elka, George. Generalnie nic specjalnego. Gdzie jest ta odznaczka? O, może tu coś teraz będzie lepiej widać. Jak nie, to przeczyszczę w domu. Ten guzik nawijka, nabijka.
Coś tam się z tego jeszcze odczyta, ale jest to współczesne. I tyle. No. Najważniejsze jest to, że wypadzik zaliczony. Fajna przyroda. Oczyścił człowiek tą głowę, myśli, że tak powiem, zrelaksował się i może wracać do codzienności. Gram wam jeszcze na koniec. Nie chcę mi się tam w tym błoto łazić, żeby wam zrobić to bliżej. Ale <laughs> no cóż, no. Angielskie krowiska. To jest jedno. Dupę drugiej widać tak za drzewkiem. Tam jest, no pewnie ich tam ze 20 będzie w tych krzakach. I one są w tych lasach, że tak powiem, na popas dawane. A se skubią. No nie są takie krowy, że trawkę jedzą. Tylko one sobie tam skubią jakieś listki, gałązki, pierdolniczki różne jej maści. Właśnie w krzakach. Mają duże rogi. Kiedyś by nieźle nastraszyły. Ale są dosyć pokojowo nastawione do człowieka. Także taka, można powiedzieć, ciekawostka. Nie widziałem tego w Polsce, nie wiem, czy mamy takie krowiska, czy nie mamy, czy są jednak te mućki tradycyjne. Nie znam się, nie powiem.